Prismatic Evolution, albo też Traumatic Illusion. Set z fajnymi kartami, ôblegany set. I ôstatnio wyszło nawet niy UPC, tylko SPC za mniej więcej 900 zł. Najtańszy, jaki widziałem, kosztował 800 zł. W pudełku znajduje się 15 boosterów, mata, promka, no i to, co w ETB-ku. Tutaj mamy 16 boosterów, odejmiemy jeden. Będziemy mieli też 15 boosterów, tylko bez promki i bez maty i zapłacimy za to niecałe 500 zł. Jak dla mnie nie warto kupować SPC, ale zobaczymy, czy warto kupować to. Czy warto udać 500 zł dla tych 15 boosterów. Ale wiecie co, żeby było ciekawiej, to nie będę dzisiaj mówił po polsku. Znaczy, będę mówił po polsku, ale będę gŏdoł po ślōnsku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy sie wōm spodobŏ, czy mie zrozumicie. Jak mie niy zrozumicie, to napiszcie w komentarzu, czy dawać napisy. <laughs> A teraz tak, koniec gŏdaniŏ. Przejdźmy do ôtwiyraniŏ. Intro. No i dobra, mōmy to tak. Mōmy 6, 12 boosterōw z booster bundli. Dobrze gŏdōm, booster bundli, ja? I sztyry boostery z puszek, ale żeby niy było, że w tym SPC mōmy jakeś promki, jakeś tam pierdy, śmierdy. Ôprōcz tych boostrōw mōmy dwie śliczne monetki z Eevee w rōżnych kolorach, w zależności ôd puszki. Dwa kawałki rysunku, co w całości robi sie takõ całość. Kiedyś żech już to robił, ale niy wiym z jakigo setu. Niy pamiyntōm. Sinnoh Star, dokładnie, Sinnoh Star żech robił i wyszedł mi taki fajny ôbrazek, kajś ôn je, ale kaj, niy wiym. I teraz tak, żeby było sprawiedliwie, to tak, tu je 6, tu je 12. 14, 15. Tyn booster ôddŏjymy. I w tym mōmyncie mōmy tak i tak. Trzi kupki po piyńć boostrōw. Zobaczymy, czy coś z tego bydzie. Teraz sie to przesuna tuki. I możymy, a zrobiã z tego jedna kupka, żeby niy zawadzało. I możymy lecieć. Dobra, tak jak już gŏdołech, 15 boostrōw mōmy w SPC, 15 boostrōw mōmy na stole, boostry mōmy z bundli i z puszek, z mini tinsōw. No już mōmy Holo Energia, jakiś profesor, jakiś mały pies, Prior, Lacey w rewersie, Flareon w rewersie, czyli ôgnisty, i Atticus, pierwszy drop. Proszę bardzo, lecymy z tematem, mōmy trenera.
Niy ma źle. I jak wōm sie słuchŏ po ślōnsku openingu? Opening po ślōnsku, już widzã, ta nowŏ seryjŏ u mie na kanale, zarŏz ôbok sieciōwek z boosterōw. Zaraz ôbok boosterōw z sieciōwek, to już bydzie na szaro. Lecymy. Booster numer 2. Na razie niy ma źle, bo drop bōł. Znaczy, szczerze sie niy nastawiōm na jakeś super dropy, że mi wypadnie jakŏś ewolucyjŏ, bo to je wryncz nierealne. Jakiś ptŏk tam bōł fajny. Ô, mōmy maszkiet, Buddy Buddy Poffin. Houndoura w rewersie mōmy, Heatrana w rewersie mōmy i Espeona w holo. Czyli drugi booster bez dropa. Niy ma tragedii, lecymy dalij, niy ma na co czekać. Jŏ już trocha tych Prismatikōw żech naôtwiyroł. Niy powiym, dropōw było w ciul, ale niy było tyj topowyj szōstki, czyli tych wszyskich ewolucyji. Noctowl w holo. I niy liczã na to, że mi to dzisiej wypadnie. Jak wypadnie, bydzie zicher, jak niy wypadnie, dōmy rady. Dobra, booster numer 3. Naôtwiyrołech sie tego w pierōny, bo ôtwiyrołech niy dość, że ETB-ka, to jeszcze do tego 12 tripakōw, czyli ôtwarłech se tak de facto booster boxa, którego tutaj, ô, Umbreon w rewersie, Dusclops w rewersie i Ursaluna w holo. No coś ôd tego Atticusa zaczęło i skōńczyło. No, ale zobaczymy, co dalij. Dobre, bierymy nastympnego. Tak jak żech już gŏdoł, no tych boostrōw żech ôtworzył 36 plus 9, 45. I coś wypadło, ale nic specjalnego. Mōm nadzieja, że dzisiej coś wypadnie, znaczy inaczyj, bo teraz, ô, teraz sie pojawiła hipokryzja w mojij gŏdce. Cały czas gŏdōm w kożdym filmie, że mōm nadzieja, mōm nadzieja, mōm nadzieja. Niy, niy mōm nadziei. Niy mōm nadziei, to sie niy zdziwia. Ô, mōmy Sylveona. Ô, mōmy Sylveona w tym. Z Pokebolem. To je fajny dropik. I Glaceona w holo, ale je Sylveon w Pokeballu. Czyli je dropik. Do mie to je dropik, pewnie do wŏs niy, ale niy dbōm ô to. Tak w ôgōle to tyn ślōnski to po czynści pōmysł na to, żeby nagrywać po ślōnsku, zostoł mi podsuniynty na OTP, co sie ôdbywało teroz w Gliwicach. Miołech po blisku, tak że żech sie pojechoł.
Poznoł żech tam kamratōw. Zresztōm pewnie już widzieliście wideo, także poznołech kamratōw, poketuberōw, którzy mi doradzili po czynści. Inaczyj, ô, kolejny Pokeball. Regigigas. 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 No i Roaring Moon. Także mōmy dwa rewersy z Pokeballem. Niy ma Master Balla. Mōmy jednego trenera w furadzie. Niy ma tragedii. Lecymy dalij. I ôni, że tak powiym, mie przekōnali, że mōm coś nagrać po ślōnsku. Co z tego bydzie, to już je tylko i wyłōncznie wasza sprawa. <laughs> Czy wōm sie to spodobŏ, czy niy. Pewnie ôdzew bydzie w wyświetleniach i w kōmyntarzach. Espeon w holo. To na razie mōmy, że tak powiym... Chwila, chwila. No i patrzcie, no i to je Roaring Moon niby, niy? Że niby to niy ma drop, bo niy ma to ani, to je ino zwykłe holo, ale tutaj, jakbyś tak popatrzoł z boku, to widać, że tutaj te całe pōł karty je w holo, także to je dziwne. Jŏ bych to doł jako drop, ale no, niy bydzie to drop i kōniec. 4, 8 ôstało. Czyli ôtwarli my już siedym. No. I szczerze mówiąc, a propos tego ślōnskigo, to niy widzioł, żeby ftoś po ślōnsku ôtwiyroł boostry. Ô, mōmy energiã w holo. Co prawda je Pokédex po ślōnsku. Na TikToku żech widzioł, co chop sie gŏdŏ ô Pokémonach po ślōnsku. Bardzo fajne zresztōm. Pozdrowienia. Dobrŏ robota, chopie. Ôby tak dalij. Mōmy Technoradar w Pokeballu. I Dudunsparce w holo. Ale tyn Dudunsparce je bardzo fajny w tym holo, bo ôn kopie pod ziymiōm, tak jak ryl, jak gōrnik u nŏs. Ino niy wyngiel, ino ôn sie przekopuje jak glizda. Także to je take delikatne porównanie do Ślōnska zaś. No i co? No i tela. No, mi sie wydaje, że to może być dobry pōmysł. Tak jak gŏdōm, niy bydziecie rozumieć, to bydã wōm robiōł napisy, ale wydaje mi sie, że aż takigo wielkigo problemu niy bydzie, bo ôni gŏdōm twardo po ślōnsku, ze słownictwym ślōnskim. Zdarzajōm mi sie take jak na przykład kamrat, czy tam inne wuszty, ale sama w sobie gŏdka to je bardzij akcynt niż jynzyk, ô, że tak powiym, niy? Fajnie by było, jakby to było w szkołach.
Silcoon. No i zaś nic niy dropi, no. Właśnie to je to, Traumatic Illusion. Traumatic Illusion. Zawsze zapōmnã te pieprzōne Illusion. Tak jak gŏdołech już, to je bardzij akcynt niż cały jynzyk w mojim przipadku, bo niestety jynzyk ślōnski po leczku zanikŏ, a niy fajnie. Według mie to powinno ôstać, bo to je, jakby niy było, spuścizna naszych ôjcōw. No a dalij nic. No ale już chyba praktycznie wszyjske ewolucje wypadły w holo, niy? Dobra, ile nōm ôstało? Piyńć. I na danõ chwilã jestech w stanie powiedzieć, że SPC niy ôpłacŏ sie kupować za 800 zł. Ale tyż jestech w stanie powiedzieć, że tych bundli, tych puszek tyż sie niy ôpłacŏ kupować za 500 zł, jeśli niy ma żŏdnych dropōw. Chyba że tak jak jŏ, ftoś chce sie ôtworzyć, bo jak wy liczycie na dropy z Prismatica, to niyważne, czy kupicie SPC, czy kupicie bundle, czy kupicie puszki, i tak dropōw niy bydzie. Abo wōm wypadnie God Pack. Mōmy Pinsira w rewersie. Rescue Board w rewersie. I mōmy Jolteona EX. To niy je tyn, ale je Jolteon w EX-ie. I jak tu wyglōndōmy? No niy, no trzeba przyznać, że te karty sōm piykne, niy? Ale no, whiteningu niy ma. Je trocha ekniynte w ta strōna. Także no, a i tak bych tego do PSA niy wysyłoł. Znaczy, chociaż pierōn wiy, jak to bydzie. Może kiedyś sie wyśle. Może kiedyś, jak mi ôdwali, bydã mioł ciul piniyndzy, to se bydã chcioł wysyłać wszysko do PSA abo do innych ônych. Na razie mōmy Energia Holo. I mōmy Pinsira, Larvitara, Black Belt Training, jajca mōmy. Mōmy siatka, mōmy zaś tego ôgnistego lwa, gorniec, Shaymina mōmy w Pokeballu, Duskulla i Noctowla zaś. I ôstały trzi boostry, pewnie nic niy wypadnie. Także jak zawsze Traumatic wygrŏ. I tyle. Także no to jestech praktycznie 100% pewny, że to je mōj ôstatni opening Traumatica. Bo sōm ô niebo lepsze sety, które ô niebo lepij dropiōm i sōm ô niebo tańsze i łatwij dostympne. Także Duskull. Cotton. Jŏ cały czas jak ôdsuwōm ta piyrszŏ karta, to mōm wrażynie, że wreszcie mi sie udało tego pieprzōnego God Packa machnōńć. Zaś mōmy Maszket, zaś mōmy ta siatka, mōmy Kierana, Slowkinga i Okidogi, czyli zaś nic. Dwa boostry ôstały.
Jedno musza pedzieć jeszcze, takŏ ważnŏ rzecz. Kupowołech te bundle w Empiku. Przisłali mi je ni to kopercie, ni to krzince. W kopercie bōmbelkowyj. No, w sumie w kopercie bōmbelkowyj i ôwiniyntyj, i niy wsadzōnyj w skrzynka, ino ôwiniyntyj kartōnym. Także, no, te bundle były popynkane. W sensie, niy że folie były popynkane, ale w środku na przykład, jak je te pudełko, to ône było popynkane i chwila, o. I to bōł właśnie kłopot. Bo jeśli ktoś by chcioł faktycznie mieć to w stanie idealnym, no to możecie być pewni, że jak wōm Empik to prziśle, to znaczy przinajmnij tyn Empik, z którego jŏ to brołech, to prziśle, to bydzie to pognieciōne, bo to były w sumie trzi koperty i w trzech kopertach były pognieciōne bundle. Na szczęście do mie to niy mŏ tak wielkigo znaczyniŏ, ale jakby to bōł na przykład jakiś UPC ze 151 i by mi go przisłali pognieciōnego, to by chyba na łeb dostoł, niy? Jolteon w rewersie i Sylveon w holo. No i oczywiście jak zawsze nic, moja już sie za łeb chyciła. Zaś bydzie larmo, ino kamera sie wyłōnczy. Last Pack Magic. Taki ciężkawy trocha tyn booster. Ale jak już to powtarzŏłech, niy nastawiŏłech sie na to, że mi coś fajnego dropnie. Niy nastawiŏłech sie na to, że byda mioł jakoś ewolucja. Jŏ to zrobiōł po to, żebyście usłyszeli, jak wyglōndŏ opening po ślōnsku. A niy powiym, tyn Traumatic mioł trocha prziciōngnōńć wasza uwaga. Mimo to, że już wyszedł nowy set. Kij z nim. Professor's Research. Mōmy pieseła. Seakinga, czyli rybak, taki kaper. Mōmy kolejny Pokeball. Uuu, Dark Cloak w Master Ballu. I Fitzy Piti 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 Piti. Czyli takŏ franca latajōncŏ. No i to było na tyle. Pochowia sie to w koszulki. Tak, żeby sie niy pogniotło. Zarŏz sie sprawdza, wiela to kosztuje pewnie. No, z dycha bydzie. To by było na tyle, jeśli chodzi ô opening. Teroz sie to ino podziela. Pokeball Full Art. Inaczej, inaczej. Full Art Pokeball, EX Pokeball, tak, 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 tak. I same, znaczy Master Balle i same po tym Pokeballe. W tym mōmy tutaj Sylveona, czyli ewolucja. To bydzie warte z 5 złotych. No i w sumie ile to tych boostrōw było? 15? Rŏz, dwa, trzi, sztyry, piyńć, sześć, siedym, ôziym. Jak liczyć Pokeballe jako drop, to mōmy ôziym dropōw z 15 boostrōw, czyli wiyncyj niż pōł. Jeśli liczyć to jako pōł dropa, to mōmy rŏz, dwa, trzi, sztyry, Pięć. Niy, to sie niy kalkuluje, tak niy bydymy liczyć. Czyli abo wōz, abo przewōz. Według mie to je drop. Jeszcze pokazuja wszyskim teroz Atticus, Jolteon EX, Drakloak w Master Ballu, Sylveon w Pokeballu, Shaymin w Pokeballu, Regigigas w Pokeballu, Technoradar w Pokeballu i Professor's Research, czyli profesor Rowan w Pokeballu. Jeszcze jedna rada, to niy je kawał, to je takŏ przestroga. Chcecie kupować boostry, to niy kupujcie w Sosnowcu. Niy no, żartuja. To bōł taki gupi żart. Po prostu my tu mōmy z Sosnowcym trocha nadrate. Nieważne. W kożdym razie tak, no. Dropy wypadły, jakie wypadły, już żeście widzieli. Napiszcie mi, czy wōm sie podobało po ślōnsku, czy warto tak robić, czy mōm tak robić. To byda tak robiōł. No i zostawcie jako łapka w gōra, suba. No i tela. No, co mōm wiyncyj pedzieć? Znaczy, jŏ bych mōg tak gŏdać cały czas, ale już niy mōm co ôtwiyrać, a tak sama gŏdka to, jak to sie gŏdŏ, to niy je vlog, ino opening. Jak bydzie vlog, to byda gŏdoł po ślōnsku. Jak je opening, to gŏdōm, to niy ma ôtwiyraniŏ, niy ma gŏdki. Tela. Tela ôdy mie. Trzimcie sie ciepło. Pozdrowienia ze Ślōnska.